Że jesteście. Dzisiaj jestem tak spontanicznie jak nigdy dotąd. Dlaczego? Dlatego, że mam dla Was niespodziankę. Chcę Was na coś zaprosić fajnego, fantastycznego. dziesiątego grudnia będziemy spotykać się w fajnej grupie, takiej bym powiedziała prywatnej grupie, bo na Zoomie dostaniecie linka, jeżeli będziecie chcieć oczywiście być ze mną w tym masterclassie dwudniowym, tak, bo wtedy zobaczymy, jak to jest mieć ten spokój wewnętrzny, jak to jest być sobą dla siebie w autentyczności, być w tej prawdzie. Dlatego dzisiaj już na samym początku tego live'u zapraszam Cię na dwudniowy masterclass, który odbędzie się dziesiątego grudnia. To jest pierwszy dzień, drugi dzień to jest jedenastego grudzień o dwunastej U K, czyli trzynastej polskiego czasu. Zostawiam tutaj linka, możecie się zapisać i dzień przed dostaniecie ten prywatny link, który Was poprowadzi. Poprowadzi do tego masterclass, tak? Czyli do tego pięknego wykładu z mojej strony i oczywiście będziecie mieć możliwość zadawania pytań. To jest przepiękne, kiedy zadajemy pytania, kiedy dajemy sobie przestrzeń na to wszystko. Dobra, to tyle ode mnie zaproszenia na grudzień. Poczujcie, przyjdźcie, bądźcie. Spokój nie jest nagrodą, on jest w Tobie. Tak, pogadam dzisiaj troszeczkę o tym. Zadawajcie pytania, naprawdę odpiszę dla Was, bo ja tylko tutaj jestem administratorem na moim YouTubie. Spokój nie jest nagrodą, spokój jest w Tobie. Dlaczego? Bo tak wiele z Was szuka tego spokoju na zewnątrz. Tak wiele z Was mówi, będzie ten spokój, jak zarobię tyle i tyle pieniędzy. Będę mieć spokój, jak w końcu wszyscy wyjdą z tego domu. Albo będę mieć spokój, jak spełni mi się moje najlepsze marzenie. Albo będę mieć spokój, jak ktoś przyjdzie i przyniesie mi jakiś dar, jakąś rzecz. Mamy te oczekiwania. Zostawmy te oczekiwania. Zostawmy, kochani, te oczekiwania naprawdę. Bo w tych oczekiwaniach my sami się gubimy. W tych oczekiwaniach my sami się zatracamy. No i co się wtedy dzieje? No i właśnie ten twój własny spokój, ten twój wewnętrzny spokój ucieka. Ucieka. Dlaczego? Dlatego, że nie jesteś gotowa, gotowy, żeby go odkryć. Bo ciągle biegniesz, ciągle za czymś gonisz, ciągle myślisz, że musisz zasłużyć na ten spokój. Ciągle myślisz, że jesteś za mało produktywny, produktywna, za mało silny, za mało silna.
I masz te wszystkie warstwy z zewnątrz, które są narzucone i były narzucone, kochani, przez lata, przez wieki, przez generacje, przez przodków naszych, tak? W miejscu, w którym żyliśmy, w którym dorastaliśmy, tak. To wszystko zostało narzucone, to wszystko zostało nam wpojone i to wszystko mamy w naszym ciele. Więc dzisiaj zacznijmy odkładać te warstwy, czyli warstwy przekonania, warstwy pchania, ciągłego bycia w takim natłoku, takim, jakbym to powiedziała, natłoku i takiego przeciążenia emocjonalnego, bo tak naprawdę spokój jest czymś, co odkrywasz. Tak jak powiedziałam dzisiaj też na live'ie na Instagramie, zdejmujemy warstwa po warstwie te nasze oczekiwania, warstwa po warstwie te napięcia, tak? Te presje z świata zewnętrznego, że potrzebujesz skończyć coś na dany moment, że y, potrzebujesz coś skończyć tak bardzo szybko. Więc, kochani, zdejmujemy to, bo jeśli zdejmiemy ten nadmiar też większej kontroli, że potrzebujemy wszystko kontrolować, że wszystko musi być dopięte na ostatni guzik, że nie dajemy sobie tej przestrzeni na oddech taki, okej, wszystko dzieje się z jakiegoś powodu, wszystko dzieje się w pewną i dobrą stronę i wszystko mi służy i wszystko będzie mi służyło, bo wszystko działa na moją korzyść. Nie zostawiamy tej przestrzeni, bo zostali, zostaliśmy nauczeni, że wszystko musimy, musimy, widzicie to słowo w języku polskim, muszę, muszę, muszę. A jeśli zamienisz to słowo muszę, wybieram, całkiem inne jest natężenie. I już działasz z poziomu lekkości. I już wchodzi, już dajesz miejsce, wchodzi ten spokój twój wewnętrzny. Spróbuj choć przez jeden dzień poobserwować siebie i powiedzieć, hmm, okej, powiedziałem, powiedziałam, to muszę. Nie, ja wcale nie muszę. Ja wybieram. Złap się kiedyś tak. Czasami mówimy, muszę pójść gdzieś tam, prawda, nie wiem, do lekarza, do, do sklepu, ale ty tak naprawdę nic nie musisz, ty to po prostu wybierasz, bo masz prawo wybra- wyboru, masz prawo nie iść. Oczywiście, masz prawo nie iść, ale też będzie konsekwencja tego. Tutaj zostawiam Wam pole do popisu, moi kochani. Więc zapraszam Was na mój masterclass, dwudniowe spotkanie ze mną online, w prywatnym miejscu, gdzie dostaniecie tego linka. Zostawiam tutaj link. To jest dziesiąty, jedenasty grudzień. Ci, którzy jeszcze nie słyszeli, bo się później dołączyli, właśnie powtarzam to dla Was. Więc spokój, tak jak powiedziałam, że odkrywasz, bo ty ten spokój masz wewnętrznie w sobie. Też wielu ludzi żyje w przekonaniu, Tak jak powiedziałam na początku, że spokój przyjdzie, gdy coś tam zrobię, że spokój się zadzieje. Nie. Spokój zadziewa się w tobie. Kiedy uspokoisz swój system nerwowy, kiedy dotrzesz do źródła, skąd ten niepokój się pojawia, i to Wam też wytłumaczę na mojej masterclass, wtedy zobaczycie, jak możecie z nim sobie poradzić, tak? I wtedy on będzie szybciej przychodził, wtedy będziecie szybciej reagować. O matko, dobra, to teraz użyję tego narzędzia, teraz użyję następnego narzędzia. Też dostaniecie w tej masterclass, w tym dwudniowym spotkaniu narzędzia, które Wam pomogą w ciągu dnia. Mówię tutaj z mojego doświadczenia. Też miałam dużo chaosu, dużo nieprzespanych nocy. Ojejku, bardzo, bardzo dużo. I mój wewnętrzny spokój, wow, był tak przytłumiony, był tak przyciśnięty, bym powiedziała takimi kulami. Tak jak możecie sobie wyobrazić kulę w więzieniu, takie duże, wielkie kule, to ja je tak ściągnęłam. To był, to był ciężar, który tłamsił mój ten spokój. To był mój lęk, to był mój strach, to była moja złość, to była moja frustracja. Jeżeli macie to przeciążenie emocjonalne z tymi emocjami, to właśnie ten masterclass jest dla Was. To właśnie ta przestrzeń jest dla Was. Bo ten natłok myśli, ten foggy brain, ta nieklarowność, niejasność tego umysłu właśnie jest po to, abyście w końcu powiedzieli nie, wybieram siebie dla siebie. Nie, jestem autentyczna, autentyczny i teraz prowadzę swoje życie na swoich własnych zasadach, na swoich własnych warunkach. Z chwilą, kiedy tak powiecie, zaczniecie wracać do siebie, do własnego spokoju. Oczywiście na samym początku to nie będą duże, bym powiedziała, zjawiska takie przyrodowe, że będziecie widzieć to, co tak naprawdę chcieliście. To będą małe kroczki, małe sygnały, ale będziecie widzieć, że to się dzieje, że to się zadziewa. Bo jeśli uspokoisz emocje, uspokoisz te, ten rozkołatany system nerwowy, wtedy życie będzie lżejsze. I wtedy życie zacznie płynąć do ciebie, przez ciebie, a nie odwrotnie, ty będziesz gonić to życie. To tak jakbyś łapał wiatr. No i gdzie go złapiesz? Ty się namęczysz, namęczysz, a wiatr pójdzie w swoją stronę. Także pamiętajcie, twoje ciało czuje. Jeżeli wasze ciało jest, chciałam powiedzieć, rozklekotane, tak jak stary rower, to nie da się na nim jechać dłużej. Trzeba się zatrzymać, trzeba go poskładać, trzeba w ogóle zobaczyć, dlaczego to jest takie rozklekotane, dlaczego to tak działa, dlaczego to nie działa tak, jak byśmy te, my tego chcieli. I wtedy pojawiam się ja i wchodzimy głęboko w nasz system nerwowy, tak jak ja działam.
E, troszeczkę psychologii tutaj wchodzimy i później wchodzimy dalej, głębiej, dostajemy narzędzia i pracujemy z nimi dzień po dniu. Tak, przeprogramowujemy siebie. I później osadzamy się w tym. To osadzenie przychodzi o tak, klik, klik, matko, ja już jestem tam, gdzie jestem. Ja mam ten spokój, ludzie do mnie przychodzą. Naprawdę, kochani, kochani ludzie z tamtej strony, to działa. Ale pod jednym warunkiem, że pozwolicie sobie na tą przestrzeń, że pozwolicie sobie wejść w to, że pozwolicie sobie być, bo jeżeli pozwolicie sobie, chodź na ten masterclass dwudniowy, on jest nieodpłatny. Jedyna inwestycja to jest wasz czas. Albo zainwestujesz teraz ten czas, te dwie godziny, albo będziesz dalej żył, albo żyła, albo była w tym miejscu, gdzie jesteś. I też pamiętaj, to jest efekt nie tylko dla ciebie i na ciebie. To jest efekt też na twoją rodzinę, na ludzi, z jakimi się otaczasz, bo oni też będą czuć twoją energię. A to jest zaraźliwe, kochani. Więc spokój to jest piękne uczucie. Piękne uczucie, bo zaczynacie budować siebie od zera. Tak, te wszystkie stare rzeczy, programy naleciałości, przekonania, przeciążenia, metafory, powiedzenia, te, które nie należą do was, wy ich nie lubicie, odrzucacie i zaczyna być tu i teraz. Wy zaczynacie być, wy zaczynacie rosnąć, wy zaczynacie kwitnąć. Tak. Więc dzisiaj postaw na siebie, wybierz siebie. Pozwól choć przez chwilę pobyć sam ze sobą albo samym sobą, bo ten moment to będzie moment przełomowy, kiedy zatrzymasz się, kiedy przestaniesz analizować, kiedy przestaniesz napinać się. No, napina, dobre słowo. Napinać się, tak, kiedy czujesz takie tens, takie przeciążenie, takie spięcie w ciele, że już więcej nie możesz. No to co? Puść wtedy. Nie trzymaj tego, bo wybuchniesz jak balon. Podejdzie pewna osoba, podejdzie ktoś, ja nie wiem, twoja córka, twój mąż, twoja żona, e, współpracownik, kolega, koleżanka, powie jedno słowo, a ty wow, buchniesz, wybuchniesz. No i wtedy jak tak zrobisz, zastanów się, czy warto iść tak dalej, bo to nie oni będą cierpieć, kochani. To my cierpimy, bo my niesiemy te emocje. Jeżeli jesteś zły, jesteś zła, nie masz tego spokoju, to ty cierpisz. Jeżeli powtarzasz tą złość, tą frustrację, to ty cierpisz, nie ja, nie ktoś inny.
Warto? Warto tylko przynieść ten spokój wewnętrzny. Więc kochani, jeszcze raz, czujecie? Zapisujcie się. Dostaniecie dzień przed linka do prywatnej grupy. Tak, zobaczycie tam mnie. Ja Was, kochani, przywitam serdecznie i będziemy rozmawiać dalej na temat właśnie, jak spokój może świetnie wpłynąć na Wasze życie. Bo spokój to jest Wasza moc, to jest superpower, nie tylko wa-, a czy wasza, no wasza, nasza, ludzkości, tak? Bo to jest nasz normalny stan, w którym każdy człowiek powinien żyć. Ale żyjemy w takim świecie, w jakim żyjemy, dostaliśmy takie programy, jakie dostaliśmy, więc tutaj już nie będziemy robić żadnych complain, narzekań, bo to też jest, e, zmierzające do niskiej wibracji, więc teraz idziemy i odkrywamy krok po kroku, gdzie jest ten spokój, co nam nie służy, co mamy jeszcze odkryć, co mamy jeszcze odkryć. Z taką dziecięcą ciekawością. Jeśli chcesz naprawdę nauczyć się, jak odkrywać ten swój spokój, krok po kroku, bez takiego chaosu, bez takiej frustracji, zapraszam Cię, kochany, kochana, który tutaj jesteś i który będziesz później oglądał na mój dwudniowy masterclass. Jeśli nie chcesz być na masterclass, a jesteś zdecydowana, zdecydowany wejść jeszcze głębiej, to zapraszam Cię na rozmowę wspólną, trzydzieści minut. Co Ty na to? Porozmawiamy i powiem Ci, jak możesz dalej odkrywać ten wewnętrzny spokój. To link jest do zapisów poniżej i możesz również umówić się właśnie, tak jak powiedziałam, na moją prywatną sesję. Przed sesją oczywiście rozmowa, czy pasujemy do siebie, czy jestem w stanie Tobie pomóc i w jaki sposób. To wszystko ode mnie otrzymasz podczas tej rozmowy. rozmowy. Więc spokój, pamiętajcie, sumując to, nie jest nagrodą. Spokój jest w Tobie, on zawsze był. I dziś po prostu zaczynasz wracać do siebie. A jeśli to oglądałeś, oglądałaś, to nie bez powodu. Więc co? Do zobaczenia na masterclass.